Cześć kochani! Zaczynamy od kadru z Ewcią, naszą, no, naszym w zasadzie nowym członkiem rodziny. Teraz możemy się lepiej jej przyjrzeć. I o, jakie ona ma urocze oczka. <laughs> O, jest taka urocza. E, tak dokładnie widzę, bo jesteśmy w trybie pierwszoosobowym i cholernie trudno się tym steruje. Ja nie mogę. Już wiem, dlaczego tym nie gram dziadostwem. Mm. Rozia nam już wróciła.
Aspa Injuk.
W ogóle...
<laughs>
Stopu. O! O kurde, co tu się dzieje?
Serefi.
Ja nie umiem tym sterować. Ale mogłam dobrze przybliżyć, więc...
Shimmy if.
Eee, a, bo ona jest teraz na drugich zajęciach. Na jedenastej. Aha, dobra. Więc jedno już zaliczyła.
Ah.
Zaliczy też drugie. W ogóle zobaczę, jak z Dwaynem. Zajęcia za dwadzieścia cztery godziny. A, a bo oddał już pracę semestralną. Dwa dni i dwadzieścia... A, czyli oni mają wszystko porobione, prawda? Nie. Rozia nie ma jednego kursu, ale to nic. Um, Rozia nie ma jednego kursu ukończonego, znaczy pracy domowej.
Ah.
Ale ma za dwa dni, więc tu nie ma problemu. Idzie we wtorek do pracy, jest poniedziałek. E, Dwayne już był. Albo nie był. A dlaczego on nie był? Przecież ma... Co? No nieważne. Ojejku, i ma niezaczęte. Tu ma ukończone i zaczyna za dwadzieścia dwie godziny. E, za pięć godzin idzie do pracy. Dobra. To niech zrobi tę pracę domową.
Oh, Zorpal.
Ej, jaka...
Oh, Mog.
To weź coś zjedz i weź się chwilowo zdrzemnij.
Hmm.
Jej, jakie te. Dobra, na razie zjedz. Coś porób. Mm.
Zitorb.
Ewcia się...
Hmm.
Huh.
A, bo on się uczy. Dobra.
Dribs.
Nie musisz tego zmywać.
Senabib Bolingo.
Ale dobra, niech się położy.
Nervish Yapik, huh?
Yeah.
Hemka Dolphus.
Oh! Dumas.
Sabomanukum. Bibois. Hmm.
Scoo.
Ah, <laughs> Arogaba. Hmm.
O nie, tutaj nam śmierdzi?
Hmm.
Śmierdzi.
<laughs>
To weźmy się wykąpię. E, w ogóle <laughs> widzieliście, jakie ciuchy wygrały w tym, w tej ankiecie, co była przeprowadzona? Wygrały te spodnie, które chciałam. Chociaż już czytałam komentarze, że się ludziom nie podobają, <laughs> jak z bazaru, ale ja lubię takie ubrania. E, cała reszta w sumie mi się nie podobała. Nie. Buty chyba, na buty głosowałam. Też przeszły. I nie wiem, jak z tą sukienką dla dziewczynki.
Ah, Tarif.
Ale okej.
Hmm. <laughs>
Mogło być lepiej. I ktoś do nas dzwoni. Chcesz gdzieś wyjść? Dziś wieczorem? Nie, nie chcę wyjść dziś wieczorem. Nie chcemy, bo, bo Rozia śpi i koniec. Nie muszę się jej tłumaczyć. O, tu jeszcze sobie ten... Powiesiliśmy nasz akt urodzenia naszej Ewci. W ogóle szkoda, że nie zrobili czegoś takiego, chyba że ja o czymś nie wiem. A może jak się obejrzy. Że jakby nie jest napisane od razu, czyje to jest świadectwo.
Aha.
Myślałam, kiedy jej urządzić te urodziny, żeby nam już podrosła.
Oh.
W sumie to chciałabym jeszcze, żeby była niemowlakiem,
Oh. Ooh, lava. Huh.
Oh.
bo tak trochę szkoda przepuścić takiego dzieciaka, któremu tylko zmieniam pampery i daję mleka.
Whoa. Oh, say Getna.
Oh, Bahira
Oh.
I o dziwo nie wiem, jak to jest,
Pomeray.
Huh.
ale naprawdę nie płacze wcale tak dużo.
Oh.
Jakaś grzeczna jest nasza Ewcia.
Oh.
czterysta osiemdziesiąt. Czy ja już mam na telewizor dla nich? O. A słynny pingwinek. A w sumie czemu nie? Tylko nie ma gdzie go <laughs> położyć. Jak zwykle.
Co tam pewnie, przypuśćmy pieniądze na bzdury. Kto by się przejmował? Dwayne zarobi. No nie, znowu mi zasnął w wannie. Dlaczego on mi wiecznie śpi w tej wannie i się nie myje? Ojejku, Rosalia, podobno w mieście pojawił się światowej sławy cyrk. Dzisiejszy wieczór to jedyna okazja, żeby go zobaczyć. Chodźmy to sprawdzić.
Ah.
Dobra.
Oh.
Dawaj, wstawaj. Sen jest dla słabych. Idzie do cyrku. Ja w ogóle zostawiamy dziecko same. I znika. O, nie. Jezu, jak to ryczy. Co? Już dostała awans? Rosalia będzie teraz... A na jakim stanowisku? Przeczes... Przeczesywaczka ziemi. E... Rosalia awansowała i teraz będzie pracowała jako przeczes... przeczesywaczka ziemi. E... Jezu, jakie to trudne <laughs> słowo. E, Rosalia będzie teraz zarabiać dodatkowe jeden simoleon na godzinę? Serio? Otrzymuje w sumie dwadzieścia jeden. Bonusy. O. Zestaw do hodowli warzyw. Ale super. Ale zmieniły jej się też godziny. No nie. No trudno. Co to jest? O cholera. Co się stało?
Ah.
Zbieraj informacje. A ty masz w ogóle coś takiego? Podaj pracę semestralną, przystąp do egzaminu. Wygłoś prezentację. A na razie... Jezu, jak to ryczy.
Oh, no.
Na razie tu sobie wszystko posadzimy. Zrobimy sobie bardzo duży ogródek. Akurat w Sims cztery lubię ogrodnictwo. Tym razem muszę zasiej. Nie zjedz, tylko zasiej. Zasiej. Kurde, nie podchodź tu, tylko... O, właśnie. A ciekawe, czy jeśli nie pójdzie, to czy w czwartek jeszcze będzie mógł? Teoretycznie chyba tak. Czemu ty ciągle do nas przychodzisz, ziomek? Daj ty nam już spokój. Dobra, wróciłam z książką i wzięłam sobie przy okazji Morgan.
Huh. Huh?
Bo czemu nie?
Obs.
Y
Yasi Waba.
On narzekająca. Dobra.
Dupa. Money Gribs.
Wyrzuć to z siebie, niech się trochę zaprzyjaźni.
Money Bapuka. Ugh.
Oh.
Aha, po prostu, że zaliczenie, dobra.
Ah.
A chodź tu usiądź. Pogadaj trochę z Morgan przy okazji.
Mm-hmm.
Możesz to?
Ah.
Ej, dlaczego sobie od niej poszedłeś? On chyba nie lubi znajomych Rosalii. Jakoś tak wyjątkowo. O, zobaczymy, czy ona cokolwiek zrobi. Nie.
Ooh.
Hmm.
A wzięła sobie, olała. Żarcie wyjęła. Co się będzie przejmować? To jest przyjaźń.
Uh-huh.
Ale dlaczego to ja popsułam? Ej, no kurde, przecież przed chwilą od nas wyszłaś. Nie mogłaś zaprosić nas wcześniej? A może by tak strzelić już remoncik? Nie, jeszcze nie. Wiecie co, z remontem poczekamy, aż nasza dzidzia będzie miała już yy, wiek toddlera. I wtedy jej się pokoik strzeli. To będzie dobry pomysł. Tak na jej urodziny. No i znów się rozpłakała. Co ty chcesz? Przytul. Czego ty od nas chcesz? Rosalia, ktoś właśnie mi powiedział o koncercie w opuszczonym magazynie. Nie możemy tego przegapić. Choćby nie wiem co. No dobra. No co, nie możemy tego przegapić. Choćby nie wiem co. Niech idzie. Ej, a czemu nikt Dwayna nie zaprasza? Co? W tej chwili nie może wziąć kolejnego wolnego. O czym wy mówicie? Przecież ja nie brałam żadnego urlopu. No niestety musimy tak, kurczę, trochę ich przydusić z tym wszystkim, bo przecież chcemy, żeby skończyli te studia dobrze, nie? Szczególnie, że Dwayne miał już jedynkę. Więc zobaczymy. Jezu, to dziecko jednak zapeszyłam. Ewcia ciągle ryczy. Nie wiem, o co ich chodzi. Czy nie do końca semestru. Od jakiegoś czasu już to widnieje. No ale dobra.
Wróciła i znów gdzieś poszła? W ogóle to myślę, że już w następnym odcinku zrobimy gruntowny remont. Bo ją jakoś tak na początku odcinka już postarzymy. Bo już mam dość jej płaczu. Zdecydowanie.
Uh.
Nie pij, myślałam, że ty chcesz to wyczyścić, no wiesz co? A może sam coś ugotuję? Proszę, sałateczka ogrodowa. Nie zepsujesz? No akurat sobie nazbieramy, to trochę sprzętów ten sobie pozmieniamy. No wiesz co kiepsko zrobiłeś?
Uh.
To tylko pokrojenie warzyw. Weź, idź chłopie.
Walkswin.
Uh.
Nie zbliżaj się do kuchni już. Rozia, pokaż mu, jak się gotuje sałatkę ogrodową. Zagramy sobie do tego, do końca tego dnia. I myślę, że będzie to koniec na dziś. Ale do końca dnia jeszcze chwila. Weź, zrób coś z tym dzieckiem, bo nie wytrzymam. <laughs> Rozmyśla, czy szklanka jest w połowie pusta.
Oh, Mola Bide.
Nie, po prostu ją wypij.
Oh, Colleen.
A i przy okazji sobie oglądaj telewizję. Musiałaś do tego aż wstać? No dobra. Kurczę. Dwudziesta, no to niech sobie już idą tu spać. Tak na nich popatrzymy ładnie. Dziękuję wam za oglądanie. Życzę miłego dnia, wieczora czy nocy, zależy kiedy to oglądacie. I mam nadzieję, że nie jesteście tak zmęczeni nauką, pracą czy czymkolwiek, tak jak oni. I że wasze statystyki, <laughs> że tak powiem, są dobre. Dziękuję wam i do zobaczenia. Pa!